Kiedy myślicie o nietypowych lub wręcz dziwnych połączeniach dwóch rzeczy, które same w sobie są użyteczne, lubiane, ale nigdy nie powinny się, przynajmniej w teorii, zetknąć ze sobą, a jednak to zrobiły i efekty były niespodziewane, to co pierwsze przychodzi wam na myśl? Czy będzie to pizza i ananas? A może pasta do zębów i sok pomarańczowy? A co powiecie na to? The Sims i Gwiezdne Wojny. I nie mam tu na myśli gry w stylu The Sims, osadzonej w świecie Gwiezdnej Sagi, ale dosłownie The Sims, konkretnie w swojej czwartej odsłonie, gdzie możemy teraz przenieść się do odległej galaktyki i spędzić sobie urlop na urokliwej planecie Batuu. Będę z wami zupełnie szczery, kiedy po raz pierwszy usłyszałem, że wychodzi gwiezdnowojenny pakiet do The Sims 4, moją pierwszą reakcją było: co? Moment, moment, czyli gra, która słynie z tego, że z przymrużeniem oka symuluje codzienne życie, miałaby teraz wprowadzić miecze świetlne, droidy, holokrony, no przecież to w ogóle do siebie nie pasuje. Z drugiej strony Gwiezdne Wojny już dawno udowodniły, że na dobrą sprawę w ramach tego uniwersum można zrobić wszystko. Zatem mechanika rodem z The Sims 4, poszukiwanie pracy u jednej z frakcji, nawiązywanie znajomości podczas gry w Sabaka, spędzanie czasu w kantynie i tak dalej, to coś, co przynajmniej na papierze brzmi intrygująco i wydaje się zaskakująco dobrze wpasowywać i w realia świata Star Wars, i w mechanikę The Sims. Postanowiłem więc zobaczyć to na własne oczy i firma EA, która jest partnerem tego materiału, zaopatrzyła mnie w kod do tego właśnie pakietu i to jeszcze przed premierą. Na Batuu zmierzamy w charakterze urlopu. Wówczas zupełnie na jakiś czas zostawiamy nasze domostwo, w nowej lokacji posługując się nową walutą i wybierając nowy strój, oczywiście związany ze światem Gwiezdnych Wojen. Poza zwiedzaniem trzech głównych sekcji planety, mamy okazję dzięki rozmowom z lokalsami dowiedzieć się o trzech frakcjach: Łajdakach, Ruchu Oporu i Najwyższym Porządku, które realizują w okolicy swoje interesy. Możemy zatem sprzymierzyć się z jedną z nich, robiąc dla nich rozmaite misje, no i jednocześnie awansując w ich strukturach. A potem, kto wie, być może będzie nam dane poznać Kylo Rena albo Rey. Czy brzmi to sensownie? No brzmi i jest. I to tylko pokazuje, że szczególnie jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny, nigdy nie warto skreślać niczego na starcie, nawet jeśli jakieś połączenie tematów wydaje się zbyt dziwne czy karkołomne. I chyba wiem, dlaczego tak jest. To znaczy, dlaczego Star Wars to tak pojemne uniwersum, że można w jego ramach najwyraźniej zrobić nawet pakiet do The Sims 4 i to wciąż będzie miało sens i wciąż będzie do siebie pasować. Otóż wydaje mi się, że wynika to z tego, że właśnie na takich nietuzinkowych, nieoczywistych, dziwnych niekiedy połączeniach bazują Gwiezdne Wojny. Wszystkie te charakterystyczne elementy, które wydają nam się istnieć od zawsze, to przecież były rzeczy, które George Lucas czerpał z każdej możliwej strony i łączył ze sobą, tworząc ten wielki, bogaty świat opierający się właśnie na tych wszystkich kontrastach.
I to stworzyło tę niesamowitą bazę, na której mogą opierać się też kolejni twórcy. Czy to filmów, czy to gier, czy to książek, wszystkiego. Jeśli na przykład widzieliście w życiu chociaż jeden film o samurajach, to szybko złapiecie, skąd George Lucas wziął na przykład design hełmu Vadera. Z kolei przerażający zabieg, który zakuł go w kultową zbroję, to już w prostej linii inspiracja eksperymentem Wiktora Frankensteina. No ale to są raczej, słuchajcie, oczywiste rzeczy. Jeśli sami się tego nie domyśliliście, nie połączyliście tutaj tych kropek, no to na pewno natknęliście się już na jakieś opracowania, bo te filmy George'a Lucasa oryginalne były analizowane setki razy. Dlatego też my podwyższymy sobie poziom trudności, no i pomówimy o nieco mniej oczywistych inspiracjach, a także o paru ostatnich filmach, żeby było ciekawiej. Okej, tylko pytanie brzmi, od czego teraz tutaj zacząć? I myślę sobie, że w sumie moglibyśmy zacząć od tej naszej gry i poszukać inspiracji tam. Otóż sama planeta Batuu powstała przede wszystkim jako baza do gwiezdnowojennego parku rozrywki Galaxy's Edge. Aczkolwiek w ramach kanonu oczywiście mamy do czynienia z planetą, która tutaj od dawna na rubieżach galaktyki sobie istniała. Jako że nowa atrakcja musiała jakoś wpasować się w sąsiedztwo innych tematycznych sekcji Disneylandu, postawiono na wyżynny, wręcz górzysty i pokryty dosyć gęsto lasem krajobraz planety oraz formacje skalne inspirowane Parkiem Narodowym Skamieniałego Lasu w Arizonie. Z kolei miasta na planecie, w tym stacja Czarna Iglica, gdzie zresztą najpierw trafiamy w grze, były inspirowane pracami Ralpha McQuarriego, legendarnego ilustratora i koncept artysty, oraz architekturą Jerozolimy, Stambułu czy miast Maroko. Zatem jak widzicie, już samo Batuu jest połączeniem zarówno inspiracji płynących z północnej Afryki, z Bliskiego Wschodu, ale też na przykład przyrody rodem z USA. No ale to tylko początek. Nie można być w lokacji pełnej przemytników bez kantyny do odwiedzenia, prawda? Baku też oczywiście dysponuje takim przybytkiem. Inspirowany jest budynkiem narysowanym przez Ralpha McQuarriego, gdy ten projektował pałac Jabby. Wnętrze bardzo przypomina starą, dobrą Mos Eisley z Nowej Nadziei. No, każdy po prostu natychmiast poczuje się tutaj jak w domu. W kantynie rezyduje z kolei niejaki Hondo Ohnaka, znany pewnie fanom Wojen Klonów czy Rebeliantów pirat, tutaj stojący na czele swojej legalnej firmy transportowej. Hondo jest przedstawicielem rasy Weequay, których George Lucas nazwał tak nawiązując do kanibala Queequega, jednego z bohaterów powieści Moby Dick. Imię Hondo Ohnaka też nie wzięło się znikąd, bowiem Lucas wraz ze scenarzystą Clone Wars Henrym Gilroyem postanowili uhonorować w ten sposób Ishiro Hondę i Seijiego Onakę, reżysera oraz aktora związanych z całą serią filmów o Godzilli. Jeśli w kantynie zapoznasz się z Hondo, to czeka cię szereg misji dla frakcji Łajdaków, co może skutkować przejażdżką z Sokołem Millennium. Tak jest, kultowy hamburger od razu zresztą rzuca się w oczy, a na jego pokładzie urzęduje znany wam pewnie doskonale Chewbacca. Nie wiem, czy wiecie, ale to określenie hamburger nie jest tutaj bezzasadne, bo tak się składa, że właśnie ta potrawa, i to solidnie nadgryziona, posłużyła Joe Johnstonowi, dzisiaj swoją drogą jest to reżyser ze sporym dorobkiem, ale to tak nawiasem mówiąc, do stworzenia, i to w ekspresowym tempie, tego już znanego nam dobrze dziś charakterystycznego modelu. Wcześniej George Lucas sugerował coś w stylu klasycznego latającego spodka, ale dopiero widok burgera z oliwką leżącą u boku rozjaśnił sprawę i zainspirował Johnstona. Dlaczego natomiast trzeba było się tak spieszyć z projektem? Pierwotnie Sokół miał wyglądać zupełnie inaczej. Jednak ówczesny design był według Lucasa zbyt podobny do statków z brytyjskiego serialu Space 1999. Żeby jednak nic się nie zmarnowało, niedoszły Sokół Millennium został lekko przemodelowany, przemianowany i trafił do rąk rodu Organa. Jeśli jednak nie bawi was towarzystwo przemytników i złodziei, no to zawsze możecie przymierzyć świetnie skrojony mundur oraz sprzymierzyć się z najwyższym porządkiem, który trzyma planetę Batuu w żelaznym uścisku. Wiadomo, czym była ta gwiezdnowojenna organizacja inspirowana, ale jeśli ktoś się nie domyśla po czarnych mundurach, flagach z geometrycznymi kształtami, czy szeroko zakrojonej inwigilacji obywateli, to z pomocą przychodzi sam J.J. Abrams, tłumaczący pomysł stojący za The First Order jako co by było, gdyby naziści po przegranej wojnie zbiegli do Argentyny, ale zaczęli tam odbudowywać swoje struktury. Swoją drogą przedstawienie konfliktu najwyższy porządek kontra ruch oporu w ramach The Sims jest na tyle uproszczone i zaprezentowane z takim przymrużeniem oka, jak wszystko zresztą w tym cyklu gier, że nie czuć specjalnie jakiegoś dysonansu we wcielaniu się w tych złych. Są oni bowiem przedstawieni na tyle komicznie, że tym bardziej granie tym biednym rekrutem i sprawdzanie terminali bez końca, czy nakłanianie kogoś się da, czy może nie chciałby wstąpić w szeregi kosmicznych nazistów, by może wreszcie zasłużyć na spotkanie z Kylo Renem, naprawdę przypadło mi do gustu. I też nie spodziewałem się, że to powiem. No właśnie, Kylo. Bardzo długo nie wiedzieliśmy, skąd w ogóle przyciągnięty na ciemną stronę mocy Ben Solo wziął to dziwaczne imię. Wyjaśnił to jednak komiks The Rise of Kylo Ren. Ta druga część imienia, Ren, to oczywiście ranga lub tytuł, przejęty zresztą po poprzednim liderze rycerzy Ren, którzy z kolei są gangiem wrażliwych na moc wojowników, których wygląd z kolei inspirowany był odrzuconymi projektami wyglądu Kylo Rena, tak jest. W każdym razie Kylo, Kylo to po prostu dwie sylaby. Jedna z nazwiska Skywalker i druga z Solo. Miało to symbolizować, że Ben nie był już do końca Skywalkerem, ani też Solo, a tworzył swoją własną historię, pod nowym imieniem. Nienawidził on bowiem imienia Ben, czując presję związaną z tym, że nie będzie w stanie dorównać Obi-Wanowi Kenobiemu, ani nawet nie chce. Był to też znak, że jednak jakaś część tego dziedzictwa w nim wciąż jest i będzie być może bazą dla jego późniejszej rehabilitacji. Ale to wszystko to jednak geneza dopisana przez Charlesa Soula po filmach. Skąd w głowie twórców wzięło się natomiast imię Kylo wcześniej, przed startem pierwszego filmu? Tego póki co nie wiemy. Natomiast w animacji Droids napotkamy antagonistę o imieniu Kyboren. Może to jest dobry kierunek? Może jest szansa, że J.J. Abrams ją widział i coś z niej wyciągnął, biorąc pod uwagę, że mamy tam postać wyglądającą trochę jak Rey? Wróćmy jednak jeszcze do Kylo. Otóż zanim twórcy Zdecydowali się na znany nam już dzisiaj wizerunek tej postaci. Oczywiście przez ręce przeleciała im cała masa niewykorzystanych projektów. Ponoć naprawdę trudno było zaprojektować postać, która z jednej strony ma być fanboyem Dartha Vadera, ale z drugiej strony, no, nie wyglądać dokładnie jak Vader, mimo że sama postać próbuje się do swojego dziadka upodobnić. Poza rycerzami Ren, także inna postać została oparta o odrzucony koncept Kylo, mianowicie odziana w srebrzystą zbroję Kapitan Phasma. Ostatecznie jednak w końcu wszystkim do gustu przypadł projekt maski Kylo z wieloma dekoracyjnymi liniami, tworzącymi kontur maski. Po zrobieniu modelu okazało się, że takie srebrne ornamenty świetnie wyglądają na zdjęciach, bo subtelnie odbijają otoczenie. Wobec tego na tym poprzestano. Kiedy w epizodzie 9 Kylo wraca do zniszczonego wcześniej hełmu, projektanci postanowili zostawić widoczne linie spawania, pokazujące stopień wcześniejszego uszkodzenia. Jest to z kolei zainspirowane kintsugi, japońską sztuką naprawiania potłuczonej ceramiki, gdzie odłamane fragmenty łączy się laką z dodatkiem metali szlachetnych, tak by widoczne były efekty naprawy i ślady wcześniejszego stłuczenia. Uwydatnia to bowiem całą tę historię, jaką ma dane naczynie. Najwyraźniej i tu maska miała coś naszemu Kylo Renowi przypominać. Ale nie możemy mówić o tej postaci, nie wspominając o jego charakterystycznym, specyficznym mieczu. Na pierwszy rzut oka przypomina on typowe średniowieczne miecze, gdzie jelec służył za ochronę dłoni przed spadającym ostrzem. W sumie w świecie Gwiezdnych Wojen taki feature jest naprawdę godny pochwały. Prawdziwa inspiracja dla projektantów pochodzi jednak z własnego podwórka, mianowicie oryginalnego plakatu Star Wars, zrobionego zresztą jak wiele innych plakatów kina fantasy w tamtym okresie, w taki sposób, że żaden element nie wyglądał jak jego odpowiednik w filmie. Ale nie szkodzi, teraz mamy dzięki temu ten piękny miecz. Cała reszta jego designu, na przykład to niestabilne ostrze, to już elementy zaprojektowane w taki sposób, by ukazać emocjonalne rozchwianie Kylo. Miecz miał wyglądać po prostu jak efekt pracy solidnie wkurzonego nowicjusza, co sprawia, że patrząc na niego, od razu wiemy, jaką postacią jest Ben Solo. No dobra, ale rozumiem, jeśli nie będziecie jednak chcieli służyć niestabilnemu emocjonalnie liderowi najwyższego porządku. Wówczas kolejną opcją jest na przykład dołączyć do ruchu oporu, który stacjonuje nieopodal. Jego liderką w okolicy jest superszpieszka Vi Moradi, a wysiłki rebeliantów wspiera też niejaka Rey Skywalker. Ponoć od samego początku w centrum nowej trylogii miała być właśnie protagonistka. Tak sobie wymyślił pierwszy scenarzysta Michael Arndt, a potem J.J. Abrams konsekwentnie się tego trzymał, mimo że napisał swoją wersję scenariusza. Bohaterka miała mieć na imię Kira. I jest to bardzo popularne imię w świecie Gwiezdnych Wojen, bo pojawiało się już wielokrotnie w legendach. Mieliśmy Układ Kira, Ród Kira na Onderonie, Jedi Kirę Carson.
A to tylko mała część wielkiego zbioru Kir. Jeśli chodzi o kanoniczne wystąpienia, to imię Kira, pisane jednak trochę inaczej, otrzymała oczywiście bohaterka w filmie Solo. Co ciekawe, kiedy Daisy Ridley była przesłuchiwana do roli, wówczas była to jeszcze rola Kiry. J.J. Abrams zmienił bohaterce imię już podczas zdjęć. Nie znamy jednak tej zakulisowej genezy imienia Rey, ale być może ma to związek z angielskim słowem ray, czyli promień. No bo wiecie, możemy mieć promień światła albo promień nadziei, co pasuje tematycznie do naszej Rey. Sam kostium protagonistki był natomiast inspirowany odrzuconym projektem żeńskiej wersji Luke'a Skywalkera. Ciągle pracując nad ostatecznym kształtem protagonisty w swoim filmie, George Lucas w którymś momencie uznał, że w sumie może lepiej by nie dokładać kolejnego faceta do grona filmowych bohaterów, tym bardziej, że w fabule, którą pisał, no nie było zbyt wielu kobiet. A zamiast tego może lepiej by było stworzyć protagonistkę. Niezastąpiony Ralph McQuarrie został poproszony o stworzenie projektów i choć te nigdy nie zostały wykorzystane, to teraz mogły posłużyć za inspirację dla stroju Rey, a przede wszystkim jej gogli, których głównym zadaniem, przynajmniej na początku, było ukryć tożsamość, a w tym też i płeć, Rey. Był to bowiem taki sprytny sposób pokazania, że to naprawdę uniwersalna postać. Pierwotnie nasza bohaterka miała też na sobie całą masę sprzętu przydatnego w eksploracji opuszczonych maszyn, ale ostatecznie zdecydowano się na dużo prostszy design, nawiązujący zresztą do pustynnego wdzianka Luke'a z Nowej Nadziei. Jedną z fajniejszych rzeczy, jakie wasz sim będzie mógł zrobić na planecie Batuu, jest oczywiście skonstruowanie swojego własnego miecza świetlnego. Wow, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek wypowiem takie zdanie. No to może na zakończenie wróćmy do podstaw. Czy wiecie, skąd w ogóle wziął się Lucasowi pomysł na taką specyficzną broń? Otóż choć zwykle postrzegamy Jedi jak kogoś w stylu mnichów albo czasem samurajów, tak dla George'a Lucasa, przynajmniej przy okazji pracy nad pierwszym filmem, byli to odpowiednicy arturiańskich rycerzy. A jak legendy arturiańskie, to i Excalibur. Wobec tego Gwiezdne Wojny też potrzebowały jakiegoś charakterystycznego oręża, mającego defensywną rolę, więc broń biała była tutaj idealna, ale jednocześnie futurystycznego. No i stąd właśnie miecze świetlne, nazwane wcześniej Laser Swords, które notabene miały być pierwotnie ekstremalnie ciężkie, co wyjaśnia dlaczego na początku pojedynki nie należały do specjalnie dynamicznych. Potem oczywiście każdy film podbijał tempo oraz dynamikę tych walk. Natomiast ja życzę wam owocnych oraz naturalnie wygranych walk, jeśli zamierzacie się wybrać ze swoimi simami na rubieże galaktyki. Pakiet Podróż na Batuu w języku polskim jest już dostępny w sprzedaży na Origin, Steam, Xbox One i PlayStation 4. Do działania wymaga tylko podstawowej edycji The Sims 4. W opisie natomiast znajdziecie link do oficjalnej strony, gdzie znajduje się znacznie więcej informacji na ten temat. Dajcie mi znać, którą ścieżkę wybraliście, jak wam się podobało. No i już teraz zapraszam na mój gameplay z tejże gry.
który zostanie opublikowany za parę dni na kanale Napisy Końcowe. Już teraz zapraszam, myślę, że będzie warto, bo wydaje mi się, że moja kariera rekruta najwyższego porządku to jest coś, czym naprawdę chcę się tutaj podzielić. Także do zobaczenia. Tymczasem bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za uwagę. Dziękuję również firmie EA za współpracę przy tym materiale i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!